Witam Was serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Aby tradycji stało się zadość, zapraszam Was na recenzję komiksu Ballada o dwóch wilkach, kolejnego już siódmego tomu z serii od Dark Horse. Jeszcze przed przeczytaniem tego komiksu przemyślałem sobie nieco sprawę i postanowiłem, że ta recenzja będzie już nieco bardziej spoilerowa. Zakładam, że osoby faktycznie zainteresowane tematem i tak ten komiks już nabyły, niezależnie od tego, czy interesuje je fabuła, czy po prostu chcą go sobie postawić na półce, aby dopełniał dotychczasową wiedźmińską kolekcję komiksów. Bo co trzeba oddać tej serii, to prezentuje się ona niezwykle dobrze. Ładne i twarde okładki robią swoje. I jak ten komiks to naprawdę dobrze napisana, lekka i przyjemna historia z humorem, to myślę, że każdy się tu ze mną zgodzi. Jest pewna raczkująca seria komiksów, która przykuwa moją uwagę bardziej. Mam tu na myśli zapowiedziany na grudzień drugi tom komiksowej adaptacji opowiadań Andrzeja Sapkowskiego pod tytułem Mniejsze zło. Pierwszy tom adaptujący historię Nivellena, trochę poświęcenia, został przyjęty, wydaje mi się, bardzo ciepło i takiej samej adaptacyjnej jakości oraz wierności oczekuję po kolejnym zeszycie. Dlatego też jeśli ta dziś omawiana seria komiksów do Was nie trafia, gorąco zachęcam do sprawdzenia trochę poświęcenia. Z drugiej strony jednak mamy tu do czynienia z wiernymi adaptacjami opowiadań, czyli doskonale znamy już tę historię. A seria, z którą dziś mamy do czynienia, czasami oferuje coś zupełnie nowego. Czasami, bo w większości przypadków to również są historie, z którymi już mieliśmy do czynienia, lecz w nieco innym opakowaniu. Przyznam, że po pięciu stronach delektowania się balladą o dwóch wilkach bawiłem się lepiej niżeli po lekturze Zatartych wspomnień czy Wiedźmiego Lamentu. Oczywiście to nie tak, że te pięć stron jakościowo są lepsze niż całe dwa poprzednie tomy. Tamte komiksy stawiały na zupełnie inne tony, cięższe, mroczniejsze, a przy tym moim zdaniem nie dawały żadnego wytchnienia, odstępstwa od ciągłego, depresyjnego stanu. I oczywiście nie każde dzieło musi takowe przełamanie mieć, ale jeśli sama historia, a w tym dialogi nie będą najwyższych lotów, wtedy też ciężej czerpać satysfakcję z doświadczanej fabuły. Poza tym zarówno Andrzej Sapkowski w opowiadaniach czy sadze oraz C D Projekt Red w grach przyzwyczaili nas do tego, że Wiedźmin pomimo swoich cięższych momentów ma również momenty zabawne, nie tyle operujące na humorze sytuacyjnym, co żartach słownych, docinkach czy ironii. Co muszę oddać Lamentowi, to fakt, że wizualnie jest on absolutnie genialny. Rzekłbym wręcz, że każdy poszczególny rysunek to małe dzieło sztuki.
Wróćmy jednak do tych owych pięciu stron. Konkretnie do piątej strony z humorystycznie przygotowanym kolażem wzbogaconym nową balladą Jaskra. I choćby już ten element na początku lektury, że się tak wyrażę, zrobił mi ten komiks. Bo jak tu w takim momencie nie oprzeć się wyśpiewania owej ballady na głos, karkołomnie próbując ją zaintonować, co na wasze nieszczęście uczyniłem. Zatem zalecam wyciszenie odbiorników. Nikt potworów nie siecze lepiej niż heros białowłosy. Tysiące ubił bez litości, tnąc ręce, głowy, nosy. Nie lękaj się zatem, piękna damo, gdyż on nie wie, co to strach. Z łap każdej bestii wyzwoli cię szybkim ciach, ciach, ciach. Oto Geralt z Rivii, zabójca bestii jak żaden inny.
It's time to stop! It's time to stop, okay?
W balladzie o dwóch wilkach po raz kolejny mamy do czynienia z naszym nieocenionym, wspaniałym duetem, który, jak to w ich przypadku bywa, próbuje jakoś związać koniec z końcem, zarobić na wikt i opierunek podczas standardowego tułania się po szlaku, żyjąc z dnia na dzień. Fabuła tego komiksu na dobre rozkręca się po tym, jak nasi bohaterowie trafiają do Grimwaldu. I tutaj nazwa tej mieściny jest nieprzypadkowa, ponieważ po raz kolejny mamy do czynienia z interpretacjami baśniowymi, konkretnie braci Grimm. Z ciekawości sprawdziłem sobie, ile tak naprawdę tych baśni braci Grimm powstało, bo jednak wiele razy słyszałem, że jakaś konkretna bajka jest adaptacją baśni braci Grimm i szczerze wam powiem, dłużej chyba wymieniałbym wszystkie tytuły ich baśni, niż będzie trwał ten materiał. W nazwijmy to baśniowej mieścinie, na swej drodze Geralt i Jaskier spotykają czerwonego kapturka, czy jak to ona woli, aby ją nazywać, po prostu Czerwona. Może być i czerwona kapturek, mi to wszystko jedno. Twórca czy też twórcy już nawet nie kryją się w zasadzie z bezpośrednimi odwołaniami do tej bajki, no ale już nie takiego kapturka Geraltowi przyszło obracać.
Słuchaj no, możemy porozmawiać.
Ciszej, kurwa, moja głowa. Słowo daję, ostatni raz piłem z Rumcajsem.
To, że komiks ten stawia na humor, widać już od pierwszych kadrów, zarówno w stylu samego rysunku, jak i od dialogów. To też myśląc o dialogach, podejrzewam, że wielu z Was może przypaść postać Piotera. Owszem, jest grubiański i wydawałoby się, że celuje w taki najniższy, wulgarny humor, ale potrafi mieć naprawdę dobre teksty. I gdyby nie on, Wydaje mi się, że ten komiks mógłby być za grzeczny. Są tu oczywiście potwory, jest pewna wiedźma, leje się trochę krwi, ale to on dodaje takiej słownej pikanterii. Także jak Jaskier jest w zasadzie parodią samego siebie, Geralt stara się być rozsądny, rozważając wszystkie opcje, dąży do dialogu, tak Piotr nie pierdoli się w tańcu. Piotr, czy tam też jak sam się tytułuje, upierdalacz łbów potworowych. Pomimo tego, że mamy tutaj czerwonego kapturka, no to niestety od razu pozwolę sobie ostudzić wam emocje. To nie Geralt, choć pewnie by chciał, będzie krył się w babcinym łóżku. W końcu mamy tutaj balladę o dwóch wilkach. Ale tak się zastanawiam, czy Geralt w tym tytule jest w ogóle brany pod uwagę. No bo mamy tutaj wilkołaka i mamy też, jak się okazuje pod koniec opowieści, psołaka, czy jakby tego nie nazywać. Także pomimo tych nowinek baśniowy schemat zostaje zachowany. Mamy czerwonego kapturka, mamy babcię, mamy i wilka. Aczkolwiek to nie wszystko, bo owy wilkołak jest również zagrożeniem dla trzech sióstr Szwinkę. I tak dosłownie chodzi o trzy świnki. A to w sumie i tak nie wszystko w kontekście adaptacji, inspiracji i odwołań do innych baśni oraz opowiadań, ponieważ osoba dotknięta klątwą lykantropii, syn dawnego, nazwijmy to właściciela Grimwaldu, został przeklęty w dosłownie taki sam sposób jak Nivellen. Drużyna naszego niedoszłego jeszcze wilkołaka napadła jedną ze świątyń, tam zgwałcili kapłankę i ta chwilę przed tym, jak sama się zabiła, rzuciła na nich klątwę. Także nawet Geralt w dialogu przyznaje, że miał już z czymś takim do czynienia. Oczywiście poza tymi baśniowymi interpretacjami to wciąż pozostaje detektywistyczna historia. Geralt w tym komiksie jawi mi się tu niczym Herkules Poirot, bo poza tym, że stara się badać każdy poszczególny trop, co tak naprawdę nie jest nowością, no bo często przeprowadzaliśmy tego typu śledztwa w grach, czy no Geralt ma takie skrupulatne podejście, woli też rozmawiać, dyskutować niż od razu wyciągać miecz, to w tej opowieści każdy na swój sposób wydawał się podejrzany. Jak w pewnym momencie myśleliśmy, że ta babcia coś tam ma za uszami, to chwilę później okazywało się, że trop prowadził jednak do innej osoby, ale jednocześnie ta babcia wciąż nadal faktycznie miała coś za uszami. Cała ta intryga jest dobrze napisana. Nie żeby jakoś specjalnie porywała, nie żeby to była historia jakichś najwyższych lotów, ale ci bohaterowie poprzez te dialogi zostali na tyle wiarygodnie wykreowani, że całość jest naprawdę spójna i zamknięta, ale przedstawiona zarazem w taki sposób, niczym w growym Wiedźminie, że mamy moralne rozterki. Nie wiemy, czy Geralt postąpił słusznie, czy raczej nie wiemy dokładnie, której stronie faktycznie kibicujemy, która faktycznie była pokrzywdzona, kto ma rację, kto nie ma racji. Każdy na swój sposób jest tutaj winny i każdy może się w jakiś tam sposób usprawiedliwiać.
Jeśli chodzi natomiast o warstwę artystyczną, to tak jak już wspomniałem w tym materiale, pasuje ona do całej reszty, do ballad Jaskra. W skrócie jest właśnie taka bajkowa. Podsumowując, muszę przyznać, że podobał mi się ten komiks. Potrafił rozbawić, potrafił zaskoczyć. Do samego końca trzymał moją uwagę. To też śmiało mogę go uznać za naprawdę udany. W sumie tak na koniec dodam jeszcze pewną myśl, bo nie daje mi ona spokoju. Nie za bardzo dostrzegam wady tego komiksu, a jednocześnie nie uznaję go za coś rewelacyjnego. Wręcz czuję, że to nie jest nic rewelacyjnego, jest to po prostu zwyczajny dobry komiks, ale nie potrafię sprecyzować tak naprawdę, co mi się w nim nie podoba. Być może dlatego, że jest on tak neutralnie bezpieczny. Na ten moment to byłoby chyba wszystko, co miałem do powiedzenia. Także dziękuję serdecznie za oglądanie, pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnych materiałach na moim kanale.